Dzień dobry maturzyści, witam Was serdecznie. Tym razem mamy mapę, na której zaznaczone są pradoliny oraz kierunki spływu wód w Plejstocenie. No i mamy do tego trzy zadania, w zasadzie to jest jedno zadanie z trzema podpunktami. Trzeba wszystkie napisać, tak? Czyli mamy to zadania otwarte i tutaj trzeba się wykazać pewną umiejętnością tworzenia prostych, konkretnych zdań. To jedziemy po kolei. Na podstawie analizy mapy i własnej wiedzy podaj zależność między obserwowanym współcześnie kierunkiem odpływu wód a przebiegiem większości pradolin w Polsce. To widzimy, że pradoliny ułożone są raczej równoleżnikowo i można by tutaj napisać, że kierunek odpływu wód pokrywa się z przebiegiem większości pradolin. Dobra, jedziemy dalej. Mamy teraz takie polecenie. Wyjaśnij, w jaki sposób powstały pradoliny. No to jest to mniej więcej tak. Pradoliny powstały przez wody spływające z lądolodu, czyli te od północy, i wody rzeczne, czyli płynące te od południa. Dobrze, i jeszcze trzecie. Podaj nazwy pradolin oznaczonych na mapie literami AD. No i tutaj po prostu już jest wiem albo nie wiem, więc nazwy pradolin trzeba znać. Pierwsza pradolina, czyli A, to jest pradolina Biebrzy-Narwi. Dalej pradolina B, to jest Pilicy, Wieprza i Krzny. Dobrze. Następna to jest Górnej Wisły. No i ostatnia D to Podkarpacka. Słuchajcie, warto zajrzeć do atlasu geograficznego, tam mamy nazwy pradolin, trzeba sobie je po prostu przeanalizować, przyswoić, nauczyć się i na maturze wykazać się wiedzą. Także zobaczcie, że pytania otwarte, konstruujemy odpowiedź jako takie jedno sensowne, proste zdanie, najczęściej, chyba że chcą od nas coś więcej. No i tutaj po prostu w tym zadaniu trzecim było albo wiem, albo nie wiem. Także mam nadzieję, że każdy z Was odpowie wiem, wiem, wiem. I matury napisze na 100%. Zapraszam za tydzień.